Dodam Państwu, że Robert jest też z Krakowa, także kwestie finansowe mają niebagatelne znaczenie.
Trochę się kłóciliśmy, kto poprowadzi ten temat, ale oczywiście kobiety mają pierwszeństwo.
No dobrze, kredyt konsolidacyjny to jest coś, co może pomóc zaoszczędzić nam spore pieniądze, no ale też wiadomo, do banki nie są zawsze naszymi przyjaciółmi, też nas czasami naciągają na różne rzeczy, więc jak nie dać się wkręcić i wykorzystać, o tym już ze specjalistą i ekspertem Paweł Majewicz, ekonomista, doradca. Witamy serdecznie.
Co to jest kredyt konsolidacyjny?
Dzień dobry. Kredyt konsolidacyjny to jest taki kredyt, w, w którym konsolidujemy, czyli jakby łączymy zobowiązania, które już posiadamy. I na przykład, jeżeli posiadamy pożyczkę gotówkową na zakup powiedzmy jakiegoś sprzętu A G D, pożyczkę gotówkową taką na dowolny cel, czy limit w koncie bankowym, prywatnym, czy limit w karcie kredytowej, i, te zobow- i, i mamy kilka rat i musimy pamiętać o tym, żeby spłacać je w określonych terminach, to banki mówią, umożliwiają nam a, połączenie tych wszystkich zobowiązań w jedną ratę.
A jeżeli mamy, nie wiem, jeszcze kredyt na samochód i kredyt na mieszkanie, to też wchodzi w grę?
Jeżeli mamy kredyt na samochód, to tak, natomiast jeżeli kredyt na mieszkanie, czyli tak zwany kredyt hipoteczny, to tego kredytu z pożyczkami gotówkowymi no nie da się skonsolidować. Ewentualnie można w ramach kredytu hipotecznego w momencie, kiedy go zaciągamy, dobrać kwotę wolną, jeżeli pozwala na to wartość nieruchomości. Na przykład trzydzieści procent do trzydziestu procent wartości kredytu.
Czy konsolidacja się opłaca i kiedy się opłaca?
No właśnie.
No właśnie. Przede wszystkim konsolidować zobowiązania możemy wtedy, kiedy te zobowiązania spłacamy w terminie, a więc nie mamy opóźnień powyżej trzydziestu dni.
Mhm.
W terminie, czyli do trzydziestu dni. Tutaj banki właśnie taki termin akceptują.
Mhm.
I w momencie, kiedy na przykład mamy jedną pożyczkę zaciągniętą powiedzmy na pięć lat, jedną, drugą pożyczkę mamy zaciągniętą na powiedzmy dziesięć lat, a kiedy zaciągaliśmy te zobowiązania, zapłaciliśmy prowizję i ewentualnie ubezpieczenie, to w momencie, kiedy skonsolidujemy, złączymy te zobowiązania, a one jeszcze trwały, to korzyść jest taka, że po pierwsze możemy mieć niższe oprocentowanie tej nowej pożyczki, możemy również uzyskać zwrot a, prowizji, za niewyko- prowizji i ubezpieczenia za niewykorzystany okres, e, kiedy ta pożyczka trwała.
Tak. Mhm. Mhm.
Na przykład zaciągnęliśmy...
Czyli bank nam zwróci jakąś część, tak?
Tak, dokładnie. Zaciągnęliśmy na przykład na pięć lat pożyczkę, minęły dwa lata i konsolidujemy te zobowiązania.
Tak.
Mhm. Wówczas a, za niewykorzystany okres e, trwania tej pożyczki, czyli tych pozostałych trzech lat, mhm. możemy Uzyskać od banku, i to jest jakby obowiązkiem banku, zwrócić nam a, tą prowizję i zwrócić nam ubezpieczenie.
A musimy się o to upomnieć, czy bank to zrobi tak samo od siebie?
Bank to powinien zrobić z automatu, natomiast żeby to było szybciej, warto też o to się e, upomnieć.
Czyli rozumiem, że mam kilka rat do zapłacenia w, mie- w miesiącu, konsoliduję to wszystko i wtedy mam jedną ratę, może ona być nawet mniejsza niż poprzednia, oraz mogę mieć krótszy okres spłacania niż e, wcześniej ustalony. Gdzie są pułapki?
A, bo są na pewno.
No, trzeba, trzeba patrzeć na, ja jako też wieloletni doradca kredytowy, moim klientom właśnie doradzam, żeby patrzyli na te szczegóły, czyli e, taką główną miarą pożyczek gotówkowych, w ogóle jakichkolwiek zobowiązań zaciąganych w bankach czy w firmach pożyczkowych jest tak zwane to R R S O, czyli ta rzeczywista roczna stopa oprocentowania. Jest to suma wszystkich kosztów kredytu wyrażona w stopie procentowej w ujęciu rocznym.
O matko rany, co to takiego wszystko jest, bo, bo te wszystkie to zazwyczaj jeszcze małym druczkiem jest napisane na tych naszych umowach.
I na przykład,
To tak po ludzku w takim razie, panie Pawle, proszę.
już teraz tak nie do końca. Okej. Jeżeli na przykład to R R S O wynosi dwanaście procent w jednym banku, a w drugim banku wynosi piętnaście procent, no to wiemy, w którym banku e, ta pożyczka jest tańsza.
Mhm.
Mhm. I teraz może się tak zdarzyć. Znaczy, konsolidacja też niekoniecznie bywa tańsza, bo patrzmy też na oferty no właśnie tej nowej pożyczki konsolidacyjnej. Może tak się zdarzyć, że w tej nowej pożyczce będzie również prowizja za udzielenie kredytu i jakieś dodatkowe ubezpieczenie. Najczęściej nie ma, w dobrych bankach nie ma e, tych dodatkowych kosztów, więc na tym zyskujemy. Możemy też sobie obniżyć ratę kredytu w taki sposób, że jeżeli mieliśmy a, zobowiązania na przykład na pięć lat, powiedzmy mieliśmy takich kilka zobowiązań, to konsolidując ten kredyt e, e, i czując, że no, ta rata była jednak znacznym obciążeniem, możemy tą ratę, możemy okres kredytowania wydłużyć sobie na przykład na siedem albo osiem lat, czy na przykład dziesięć lat i, i tą ratę kredytu obniżyć. Ale pamiętajmy, że jak wydłużamy okres kredytowania, to również płacimy w tym czasie więcej odsetek, czyli tak naprawdę ten kredyt nas, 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 na, nas więcej po prostu kosztuje.
I też ubezpieczenia często, prawda?
I też dla banków jesteśmy bardziej wiarygodnym klientem, kiedy mamy właśnie jedno czy tam dwa zobowiązania.
Mhm, mhm.
Czyli lepiej mieć jedno zobowiązanie z ratą na przykład dwa tysiące złotych, aniżeli dziesięć zobowiązań z ratami po dwieście złotych, bo wtedy dla banku jesteśmy mniej wiarygodni i wtedy trudniej nam na przykład uzyskać na przykład kredyt hipoteczny.
Tak. Rozumiem. No właśnie, czy konsolidacja dotyczy również chwilówek?
Tak, do, może dotyczyć również chwilówek, jeżeli te chwilówki oczywiście były spłacane w terminie.
Rozumiem. Czyli jesteśmy wiarygodni.
E, nie wszy- Tak, nie wszystkie banki, nie wszystkie banki chcą konsolidować te chwilówki, ale większość banków tak jak najbardziej chce konsolidować te chwilówki. Można też konsolidować te tak zwane chwilówki właśnie w, ewentualnie w instytucjach Pozabankowych, ale tam przeważnie bywa drożej. Lepiej to robić w banku. I też, co jest bardzo istotne, jeżeli już zaciągnęliśmy wcześniej taką chwilówkę, czyli tą pożyczkę powiedzmy na, na krótki okres i spłaciliśmy ją w terminie i, ono, i to zobowiązanie zostało zamknięte, to warto zwrócić się do banku po to, aby wyczyścić swoją historię w Biurze Informacji Kredytowej, czyli usunąć te zapisy po spłacie zobowiązania, bo nowy bank, który będzie chciał udzielić czy kredytu konsolidacyjnego, czy kredytu hipotecznego, czy jakiegokolwiek innego kredytu, będzie widział, że wcześniej zaciągaliśmy tą chwilówkę i e, no, to jest tak niedobrze widziane przez banki.
Mhm. W
Braliśmy chwilówkę, to znaczy, że mogliśmy mieć jakieś problemy ze spłatą zobowiązań.
Rozumiem.
Niekoniecznie tak mogło być, ale niektórzy analitycy w bankach mogą tak domniemywać.
Rozumiem.
Zaoszczędzić możemy. I jaki to jest procent mniej więcej? Na przykład jeżeli nam się wszystko uda?
To zależy, na jaki okres mieliśmy te zobowiązania.
To zawsze, to jest nasza ulubiona odpowiedź.
Tak.
To zależy, drodzy Państwo.
Ale, ale można powiedzieć, że na pewno te dziesięć, nawet nieraz piętnaście do dwudziestu procent możemy na racie zaoszczędzić.
Aha. Ale bądźmy czujni. No czyli całkiem, całkiem nieźle, ale bądźmy czujni, bo to nie jest tak, że banki chcą zrobić dobrze nam, przede wszystkim chcą zrobić dobrze sobie, tak?
No niekoniecznie, to tutaj dwie strony muszą się dogadać.
Czyli win-win.
Dokładnie, także, ale patrzmy na te właśnie koszty okołokredytowe.
<laughs> Bardzo. Tak.
Jest dużo ofert, gdzie nie ma prowizji, nie ma ubezpieczeń. Lepiej skontaktować się z doradcą, który ma w ofercie wiele banków.
Rozumiem.
Wtedy tą ofertę można wybrać najtaniej.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Ciekawe, dziękujemy bardzo. Pan Paweł Majewicz, ekonomista. Ciekawe, czy krasnale wiedzą coś na temat kredytów konsolidacyjnych.